Siemaneczko wszystkim, z tej strony protex, witam was serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale z Shakes and Fidget. No i dzisiaj, słuchajcie, jest naprawdę materiał, którym ja się mega jaram, na który, na który, który po prostu chciałem już nagrać od bardzo, bardzo dawna i dzisiaj mam ku temu taką, taką sposobność, więc no dzisiaj ogólnie, kto jeszcze nie wie, bo ogłoszenie było tylko na Discordzie i na karcie społeczności, ale generalnie na YouTubie nic szczególnie z tego nie było, to kto jeszcze nie wie, dzisiaj porozmawiamy sobie o stronce do głosowania i o trzech nowych awatarach, które od twórców gry otrzymałem z okazji startu oczywiście tego nowego serwera trzynastego europejskiego, więc to jest dzisiaj główny wątek, o którym sobie pogadamy. Pokażę Wam, słuchajcie, na zdjęcia na, na podstawie których te avatary zostały wykonane, powiem Wam, jaka historia się w ogóle z nimi wiąże, bo myślę, że to jest ciekawa również sprawa, gdzieś tam jakieś zakulisowe informacje, jak to gdzieś tam się wszystko odbywa, to myślę, że również jest, jest ciekawe. No i dzisiaj pogadamy sobie oprócz samej stronki, również porozmawiamy sobie o gdzieś tam, gdzieś tam kanale, gdzieś tam rzeczach związanych z kanałem, również trochę może, no, można powiedzieć, że się Wam odwdzięczę, bo, będzie, bo zrobimy sobie po prostu taki konkursik na grzybki, chyba największy w historii kanału konkursik na grzybki, bo będzie to konkurs na dwieście złotych P S C, czyli no tysiąc pięćset grzybków, także najwięcej jak do tej pory na kanale było i myślę, że jest to, jest to już naprawdę fajna, fajna, solidna ilość, taka, z którą można w ogóle mocno wystartować na nowym serwerze i tak naprawdę zacząć no pay to win dzięki, dzięki wygraniu takiego konkursu, także myślę, że to też jest fajna opcja dla Was. Oczywiście zaraz wszystko powiem, jak w tym konkursie wziąć udział, więc tak, tak tyle słowem wstępu myślę i teraz na samym starcie ogromna prośba do Was o zostawienie łapki w górę pod tym materiałem. Jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście, to będę mega wdzięczny Wam za to, bo chciałbym naprawdę, żeby ten film dotarł do jak największego grona odbiorców. W związku z tym, no tak jak, tak jak zazwyczaj o tym mówię, no ale dzisiaj naprawdę wyjątkowo Was o to proszę, tak jak pewnie, <laughs> pewnie większość Was skipuje ten, tą część jak najszybciej, to dzisiaj, no tak jak mówię, bardzo, bardzo do tego zachęcam. Jak ktoś jest nowy na kanale, w ogóle pierwszy raz o mnie słyszy, to również subka można zostawić, no bo też według, według analityki YouTube'a, no która jest jednak bezlitosna, mimo tego, że dużo osób tak mówi, to jednak, że dużo, dużo osób oglądających nie subskrybuje, no to jednak ta analityka YouTube'a jest w tym temacie dość bezlitosna i faktycznie tak to się odbywa, więc tego subka również możecie strzelić. No i przede wszystkim zagłosować. Przede wszystkim zagłosować. Teraz sobie przejdźmy może do, te, do tej części, o co chodzi z głosem i tak dalej, o co chodzi ze stronką, gdzie ją znaleźć, wszystko teraz, teraz sobie do tego przejdziemy. Generalnie stronka znajduje się na oficjalnej stronie gry home S F game kropka net. Możecie sobie ją wpisać po prostu w, w przeglądarkę. Generalnie oczywiście będzie link zarówno w opisie, jak i w komentarzu tej stronki, ale najłatwiej, słuchajcie, przejść sobie na tą stronkę tutaj przez właśnie ten lewy dolny róg w gierce. Tutaj macie community page zarówno na Steamie, jak i na przeglądarce. Klikacie sobie w to, no i otwiera Wam się w nowym oknie właśnie tutaj ta oto, oto stronka. Możecie tutaj, ja od razu zmienię Wam na szybkości scenkę, żebyście wszystko ładnie, pięknie widzieli. To sobie od razu schowamy. No i tutaj mamy oczywiście naszą stronkę community page. Możecie się zalogować bądź się nie logować, to jest tutaj wasza, wasza wolna wola tak naprawdę, co chcecie zrobić. Ja powiedzmy się zaloguję, czemu by nie. I, i, i no jak macie tą kartę społeczność, czyli tą główną, która wam się otwiera, to tutaj no od razu wam się rzuca w oczy tak naprawdę głosowanie. Jak widzicie, generalnie twórców, którzy mają swoje strony w tym przypadku jest dość sporo. Akurat no ja praktycznie większości z nich niestety, ale nie znam. Są to oczywiście twórcy z zagranicy, chyba nie ma żadnego polskiego akcentu, chociaż nie sprawdzałem, więc jeżeli się mylę, to być może jest to jakiś twórca, który, który jest z Polski, ale generalnie na pewno większość, o ile nie wszyscy ci twórcy są z zagranicy. Zaraz sobie również spojrzymy na te inne avatary, bo powiem wam szczerze, ja też teraz jestem po pracy i dopiero co tak bardziej to ogarniam na bieżąco, więc akurat sobie przejrzymy również na koniec tego odcinka te inne też avatary, ale was i mnie tutaj najbardziej oczywiście interesuje to, co jest na samej górze, czyli no mamy Protexa, tak, tutaj głosowanie sześć dni, dwadzieścia trzy godziny w tym przypadku. Głosowanie trwa oczywiście do startu nowego serwera, no i po prostu wchodzicie, no i tutaj naszym oczom ukazują się trzy nowe avatary, które możecie wybrać. Nad czym głosujecie tak naprawdę? Głosujecie nad tym, czym będę grał, znaczy z jakim awatarem będę grał na serwerze trzynastym europejskim. Przypominam, że na tym serwerze gramy Nekromantą, no i gramy tam oczywiście long term, zakładamy ekipę i tak dalej. O tym mówiłem w poprzednim filmie, jeżeli ktoś jest chętny tam do gry, to, to można się oczywiście zgłaszać pod poprzednim filmem albo na Discordzie i tak dalej, ale generalnie tutaj skupiamy się przede wszystkim na, na stronce, skupiamy się na stronce, no i generalnie moje takie pierwsze wrażenia a propos awatarów, no powiem wam, że są po prostu prześwietne, no naprawdę są zajebiste wszystkie, każdy z osobna jest taki, jaki sobie wyobrażałem, więc, a nawet niektóre powyżej moich oczekiwań, jeżeli o to chodzi, więc mega, mega jestem z, z nich zadowolony. Każdy spełnia swoją funkcję, jedne są bardziej poważne, drugie są bardziej śmieszkowe, ale no wszystko naprawdę, naprawdę spełnia, spełnia stuprocentowo moje oczekiwania, także jestem mega, mega po prostu zajarany tymi awatarami. No i też pewnie z tego co wiem, tutaj będę miał również możliwość ustawienia tych awatarów na inne postacie, no bo wiadomo, szkoda by było z tych trzech awatarów skorzystać z tylko jednego, bo wszystkie są naprawdę, naprawdę super, także no także, <laughs> także no tutaj trochę mi już odbiera, odbiera mowę, ale ogólnie przejdźmy może teraz bardziej do konkretów. No i może teraz, słuchajcie, powiem wam trochę więcej na temat każdego z tych awatarów, jaka historia się z nimi wiąże, jaki generalnie był na nie pomysł i jak tutaj oceniam realizację tego pomysłu. Więc zacznijmy sobie może od lewej strony tutaj, od naszego tutaj demona, który jest taki dość poważny, ma taka poważna mina i tak dalej. Teraz wyświetla wam się zdjęcie, które było wykonane do tego demona. Generalnie wszystkie zdjęcia zostały wykonane gdzieś tam w, mniej więcej w okolicach właśnie wysyłania ich do, do tutaj do twórcy tych awatarów. No i ten, to, to zdjęcie zostało zrobione jakby najwcześniej, w sensie naj, największy był przedział między wysłaniem a, a zrobieniem tego zdjęcia, bo robiłem je jakieś około trzy miesiące przed tym jak, przed tym jak tutaj, przed tym jak zostało wysłane, więc ono jest powiedzmy najmniej aktualne z tych trzech, no ale generalnie stwierdziłem, że to jest jednak dobra opcja. Ja teraz też, też może taki, taki mały off-top, ale też teraz słuchajcie, no gdzieś tam zapuszczałem dłuższe włosy trochę, trochę sobie eksperymentowałem, nie wiedziałem jeszcze przy, przy czym zostanę, przy czym nie zostanę, więc, więc stwierdziłem, że również taki jeden awatar myślę, że będzie zrobić spoko. No i koncepcja na ten awatar była taka, żeby to był taki awatar basic, taki w, mia- w miarę powiedzmy, no może nie poważniejszy, ale taki po prostu podstawowy dość, bez jakichś tutaj eksperymentów i tak dalej. No czyli takie standardowe zdjęcie dość, rasa demon, tak jak mówię. No i myślę, że ten awatar wyszedł generalnie bardzo, bardzo fajnie. Jeżeli o to chodzi, myślę, że wszystkie te założenia są jak najbardziej spełnione, wygląda fajnie. Ta mimika również jest, jest spoko, jest trochę inna niż na zdjęciu, co ciekawe, ale generalnie jest dość podobna. Podobieństwo do zdjęcia również widać. Tam na tym zdjęciu mam tak specyficznie akurat grzywkę ułożoną. No i tutaj przez to, <laughs> tutaj z kolei na tym awatarze te, ta fryzura jest trochę, trochę inna, bardzo podobna oczywiście, ale jednak lekko, lekko inna, no pewnie przez te rogi było to bardzo, bardzo ciężko odwzorować, więc wyszło jak wyszło i moim zdaniem wyszło mega fajnie, więc ten awatar jest, jest bardzo fajny, no ale z tego co widziałem jakoś najmniej przykuł waszą uwagę, no i tym awatarem, który przykuł waszą uwagę zdecydowanie w głównej mierze jest ten drugi awatar, <laughs> czyli tutaj awatar z, z kokosikiem, z ananasikiem, różnie to, różnie to tutaj na, nazywaliście, więc no, <laughs> no mega fajny awatar. Ciężko mi w ogóle powiedzieć cokolwiek negatywnego na, na jego temat, ale naprawdę wyszedł prześwietnie. No i generalnie teraz wam się wyświetla zdjęcie, którym był inspirowany, zdjęcie zrobione no około chyba dwa albo trzy tygodnie od, od momentu wysłania tego awatara. Również nie było to zdjęcie jakby dedykowane, robione specjalnie pod ten awatar, ale stwierdziłem, że jest na tyle kozackim pomysłem wysłania tego zdjęcia i się nie, myli, nie myliłem akurat w tym przypadku, że, że, że to zdjęcie właśnie zdecydowałem się wysłać. Jest to zdjęcie z Malty ogólnie. Ja powiem wam szczerze, że no też, też jak ktoś śledzi kanał regularnie, to też często o tym mówię, ale no ja bardzo, bardzo lubię podróżować generalnie, no takie, taki, taki budget traveling tutaj mm, <laughs> uprawiam, można tak powiedzieć, generalnie staram się, mm, staram się naprawdę często jeździć. To, to jest gdzieś tam coś, co taka moja powiedzmy prywatna zajawka, którą tutaj może z wami się mniej dzielę, ale to, to jest też troszeczkę nawiązanie ten awatar do tego właśnie, do tej, tej właśnie tego mojego hobby tak naprawdę, właśnie tutaj taki bardziej podróżniczy vibik, tutaj jakieś oksy, jakiś, mm, jakiś pineapple i tak dalej, drink, mm, coś w tym rodzaju. Y, myślę, że wyszło mega, mega mm, fajnie. Y, też, no wiadomo, na tym zdjęciu, które wam pokazywałem, jestem jednak dużo mniej przygarbiony niż na tym, na tym awatarze, y, ale to moim zdaniem jest również mega plus, bo na tym awatarze z kolei właśnie mm, to takie przygarbienie, trochę taka dłuższa szyja i tak dalej, to dodaje takiemu temu awatarowi takiego trochę karykaturalnego vibe'u, który jest moim zdaniem idealnie nadający, nadający się do właśnie shakesowego klimatu, właśnie gdzieś tam karykatury i tak dalej, więc to jest akurat moim zdaniem bardzo na plus. No i oczywiście to pewnie wynika z tego, że tutaj musiałem się cały zmieścić w tym awatarze, tutaj tak jest widać, że to na styk, więc no to pogarbienie pewnie było gdzieś tam konieczne w ogóle, żeby ten awatar cały, cały się zmieścił, ale naprawdę wyszło to po prostu świetnie. I, no i też chyba z waszych opinii wynika, że to jest waszym zdaniem najlepszy awatar, albo drugi najlepszy, tutaj również ciężko mi powiedzieć, bo jest jeszcze awatar numer trzy, no i awatar numer trzy również wyszedł po prostu prześwietnie. No i awatar numer trzy był już zdjęciem robionym typowo pod, pod wysyłkę pod awatar, czysto pod tylko i wyłącznie robionym oddzielnie właśnie na potrzeby awatara. No i teraz ono wam się wyświetla oczywiście na ekranie, to zdjęcie, jak ono wyglądało generalnie. Jeżeli chodzi o to trzecie zdjęcie, no to tutaj nie jest to żadne nawiązanie do jakiegoś, nie wiem, filmu, do jakiejś popkultury, popkultury i tak dalej. Jest to powiedzmy jakaś tam własna koncepcja, coś w tym rodzaju, ale moim zdaniem i tak no, wyszło po prostu świetnie, dosłownie tak jak sobie to wyobrażałem. Również poprosiłem o te, tego typu smugi, jakie tutaj są na tym awatarze, no a generalnie cała reszta to praktycznie, praktycznie, praktycznie odwzorowanie zdjęcia, które, które myślę, że też jest dość ciekawym pomysłem. Jest taka dynamika zachowania na tym awatarze, więc osobiście uważam, że to trzecie zdjęcie naprawdę jest również świetne. Też pamiętajcie, że na E U trzynaście gramy nekromantą, więc tutaj akurat ten awatar myślę, że dość pasuje do nekromanty, ale również nie mam zamiaru was nakierowywać na którykolwiek z tych, z tych awatarów. Tutaj myślę, że sami dokonacie wyboru, którym powinienem zagrać. Nie chcę wam nic sugerować, ale no tutaj myślę, że pod nekromanta akurat ten awatar jest dość taki, taki pasujący, ale myślę, że też pod, pod wiele pod wiele rzeczy. No i też chyba nie powiedziałem o tym, ale tutaj ten awatar to jest oczywiście elf. No akurat, <laughs> akurat uszów, może tutaj uszy się nie, zmie- nie zmieściły na tym awatarze, nie było jak ich zbytnio zrobić pewnie, ale no widać jednak, że jest to, jest to elf, są te charakterystyczne niebieskie oczy, a awatar numer dwa to człowiek, to też myślę, że można było się domyślić, jeżeli o to chodzi, więc mamy demona, człowieka i elfa. Skąd taki wybór? No przede wszystkim dlatego, że do tej pory, jak wiecie, mam dwa awatary, jeden to Dark Elf, drugi to Elf. No i Elf był moim pierwszym awatarem, na którym jeszcze trochę nie ogarniałem, co się dzieje, zresztą widzicie go tutaj na moim awatarze również na kanale. Jest to, był to mój pierwszy awatar, który no wyszedł, wyszedł ok, ale jednak nie wiedziałem, że ta, ta mimika jednak ma aż tak duże znaczenie do awatarów. No i stwierdziłem, że również tego elfa chciałem poprawić, chciałem mieć drugi awatar elfa i to zmienić. No a generalnie demona oczywiście żadnego nie mam, więc na demona yy, był, demon był oczywistym wyborem, no i człowiek, awatara człowieka również żadnego nie posiadam, więc yy, zresztą stwierdziłem, że do tego, yy, do tego tutaj do tego zdjęcia z drineczkiem akurat awatar człowieka myślę, że będzie idealny, więc taki też padł wybór, tak to się skończyło i no powiem wam szczerze, jestem mega zadowolony, naprawdę super są te awatary, do żadnego nie, nie jestem w stanie się przyczepić, do, do niczego dosłownie, no nawet, nawet nie wiem, do czego tutaj mam się przyczepić tak naprawdę, żeby żeby, żeby no, być z wami szczerym, to naprawdę jest to wszystko powyżej moich oczekiwań, więc jestem <laughs> no, mega, mega z tego powodu szczęśliwy, co tu się wydarzyło. No i oczywiście zagłosujmy sobie przykładowo na któryś awatar, nie sugerujcie się moim głosem. Chcę wam po prostu pokazać, że to jest naprawdę sekunda, tutaj nie, nie musicie podawać żadnych rzeczy, żeby głosować i tak dalej, no to jest dosłownie jedno kliknięcie. Wybierzmy sobie, nie wiem, może dajmy demona, wybiorę demona może, bo wiem, że ten demon jednak tutaj pewnie szanse ma najmniejsze, a tutaj pewnie te, te dwa awatary będą ze sobą rywalizowały o to, który ostatecznie na, na serwerze E U trzynaście się pojawi, więc może tutaj nie będę psuł tej rywalizacji, zostawię to wam i ja zagłosuję osobiście na, na demona, także pod, podkreślam się wybór, klikamy głosuj teraz. No i, i tyle w sumie. I, ty, to i ma, jest, zagłosowaliśmy, no i tutaj nam się wyświetla od razu dołącz na żywo do startu serwera E U trzynaście, również oczywiście do tego zachęcam. No i teraz tak, teraz przejdźmy sobie może te, teraz bardziej do rzeczy związanych z kanałem i tak dalej i do konkursu, bo tutaj od razu myślę, że muszę o tym powiedzieć. Myślę, że ten temat, temat, jeżeli chodzi o stronkę, możemy sobie lekko zamknąć, chociaż konkurs będzie lekko powiązany ze stronką, więc, więc najpierw parę słów jeszcze ode mnie, takich podziękowań dla Was tutaj, bo chciałem Wam serdecznie naprawdę podziękować za to, że te moje filmy na kanale no, naprawdę regularnie śledzicie, oglądacie i tak dalej, no bo tak naprawdę no, ta stronka powstała dzięki Wam, dzięki temu, że, żebyśmy gdzieś tam mogli dalej, dalej, dalej na tych filmach się dobrze bawić i tak dalej. No tak naprawdę no jeszcze, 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 jeszcze do niedawna, no bo teraz to wiadomo, zrobiła się cieplej i tak dalej, <laughs> wszyscy powychodzili na dwór, też w tym ja pewnie. Jeszcze do niedawna no, te tysiąc, tysiąc wyświetleń na film trzymaliśmy, jeżeli chodzi o, o gdzieś tam powiedzmy takie kwestie bardziej zasięgowe, no więc, więc naprawdę są to w ogóle mega, mega fajne rzeczy dla mnie. Już tego Shakesa nagrywam, no jak wiecie, parę lat, z większymi bądź mniejszymi przerwami.
No i to różnie, różnie bardzo wyglądało, więc no naprawdę chcę wam serdecznie podziękować za to, że te filmy moje śledzicie na kanale. No i też w związku z tym od razu taka ciekawostka może wleci, która, która gdzieś tam się pojawiła również parę dni temu i akurat ją no, chciałem zostawić, żeby się z wami podzielić ją na tym filmie. To tutaj no wbiliśmy tysiąc, tysiąc, Jezu, chciałbym, znaczy chciałbym, tysiąc to tysiąc to robimy na film, <laughs> ale milion, słuchajcie, milion wyświetleń kanału na YouTubie, więc no naprawdę bardzo Wam dziękuję za to, że te filmy tak aktywnie oglądacie, no bo milion to już jest naprawdę liczba, która, mm, która jest y, trochę z kosmosu dla mnie. W sensie wiadomo, no to jest to, jest to oczywiście gdzieś tam suma wszystkich wyświetleń na kanale, jakie są. Zdecydowana, zdecydowana większość tych wyświetleń to oczywiście są wyświetlenia z mm, Shakes and Fidget, z różnych filmów, no więc serdecznie Wam za to dziękuję. No i tutaj chciałem od razu powiedzieć, że właśnie powiedzmy to jest taka główna okazja do zrobienia tego konkursu na kanale, największego w historii kanału generalnie. Pewnie to jeszcze nie koniec, jeżeli chodzi o te konkursy, pewnie jeszcze będą większe na tym kanale, nie zdziwię się, więc, więc no to jeszcze na pewno, <laughs> na pewno nie są jakieś finałowe podziękowania ani nic takiego, ale tak jak mówię, to jest właśnie główny powód, dlaczego ten konkurs robimy. Ja się tutaj bardzo rozgaduję, ja wiem, no ale naprawdę musicie mi wybaczyć po prostu taką, takie moje gadulstwo w tym filmie, bo po prostu jest to film, w którym wydaje mi się, że jednak rozgadać się trochę, trochę powinienem, więc co należy zrobić, żeby, słuchajcie, w konkursie wziąć udział, konkurs wygrać i tak dalej. No, jest to w miarę prosta sprawa. Po pierwsze, trzeba no tutaj oddać głos w oddać głos tutaj na na któryś z tych awatarów, no i napisać w komentarzu, napisać komentarz to też przede wszystkim, napisać komentarz, w którym zawrzecie tak naprawdę tak naprawdę dwie rzeczy, czyli możecie albo napisać, który komentarz, który z tych awatarów wybraliście i dlaczego, lub ewentualnie po prostu zrobić jakiś taki króciutki ranking tych, tych awatarów, jak waszym zdaniem byście ułożyli w kolejności tego głosowania, jak one tam, jak, jak waszym zdaniem po prostu powinna ta kolejność wyglądać, jeżeli chodzi o końcówkę głosowania. Może to nie, nie, nie w kontekście bukmacherki czy coś i obstawiania tego, ale bardziej mówię w kontekście tego, jaka jest wasza osobista opinia na temat tych awatarów, jak one wam się podobają w kolejności, jakieś tam krótkie uzasadnienie, coś w tym rodzaju po prostu w tym komentarzu zawrzyjcie. No i oprócz, oprócz tej waszej opinii również prosiłbym was o zawarcie Discorda waszego, żebym miał jak się z wami skontaktować. No i również dobrze by było, żebyście tym, tym Discordem, który napiszecie w komentarzu, byliście, byli na moim Discordzie z widzami. Link do Discorda z widzami jest oczywiście w opisie, można tam wbijać. Może spróbujemy sobie tego Discorda jakoś tam może teraz lekko ożywić bardziej, no bo on przez jakiś tam czas, nie ukrywam, że był dość, dość, dość martwy. No ja też miałem gdzieś tam trochę tego czasu mniej, więc Też nie jestem jakąś mega tutaj osobą, która y, się mega, mega udziela na jakichś czatach i tutaj wszystkich zajmuje i tak dalej. Raczej, <laughs> raczej zawsze na wszystkich czatach ja również działam tak, że gdzieś tam sobie to zawsze wszystko czytam, ewentualnie coś tam dodam od siebie, ale jakichś tam głównych wątków nie tworzę, więc stąd też ta mniejsza aktywność na Discordzie u mnie się bierze, ale generalnie myślę, że teraz może to się trochę bardziej rozkręcić, więc zachęcam, tak jak mówię, do, do wbicia na tego Discorda, no i właśnie waszego Discorda, wasz po prostu nick na Discordzie również dobrze, żeby w tym komentarzu był, więc, więc tyle tak naprawdę. No i oczywiście trzeba być subskrybentem kanału, żeby móc te grzybki zgarnąć, to dość jasna, jasna sprawa, myślę, że tylko konkurs tylko dla subskrybentów, więc komentarz, jakaś tam łapka w górę, w komentarzu oczywiście wasz Discord plus opinia na temat awatarów, na jaki oddaliście swój głos i dlaczego, no i subskrypcja na kanale. Takie są warunki, warunki myślę, że są bardzo, bardzo proste, no tutaj dosłownie chwila, moment i, i każdy ma szansę te grzybki zgarnąć, więc, więc zachęcam oczywiście do brania udziału. No i chyba z mojej strony to tyle tak naprawdę, jeżeli chodzi o, o konkurs, o podziękowania dla Was, no i tutaj przede wszystkim omówienie sobie wszystkich awatarów, jak to wszystko wygląda i tak dalej. Jeszcze raz zachęcam do głosowania, jeszcze raz przypominam o, też możecie, no nie wiem, podsyłać na gildię czy coś tą stronkę, to będę Wam mega, mega wdzięczny. No i teraz sobie możemy zerknąć, słuchajcie, na innych twórców od razu. No powiem Wam szczerze, że sk- moim skromnym zdaniem moje awatary są naprawdę chyba mm, najfajniejsze, jeżeli chodzi o te awatary, chociaż naprawdę jest parę fajnych kandydatów. Tutaj mamy mm, gracza, y, znaczy gracza, y, twórca, ale gracza również pewnie, y, Tulfar, mm, również trzy awatary y, do wyboru, również ciekawe pomysły. No tutaj mi się wydaje, że z tych trzech, y, tutaj nie wiem, co tu jest na kartkach, aha, tatus, okej, <laughs> okej. Okay. Zaklejone tatuaże, spoko. No tu mi się najbardziej akurat podoba ten, ten robot, więc ja sobie na niego osobiście mm, zagłosuję. Myślę, że całkiem, całkiem fajny avatar, naprawdę kreatywny, więc tutaj zrobimy tak, lecimy dalej. Ok, no tutaj craft, jakiś, jakiś tutaj, prawda, byczek, no mm, co tutaj mamy? Mamy, <laughs> okej, no mega fajny pomysł, tak szczerze. Tu mamy kartkę z elfem, tutaj mamy kartkę z Dark Elfem, <laughs> no i tutaj mamy orka naklejonego na, na górę, a wszystkie awatary są praktycznie takie same. Mega, mega fajny pomysł, szczerze bardzo kreatywny. Tutaj może zagłosujemy sobie na, na Dark Elfa, bo najlepsza rasa, <laughs> więc lecimy sobie z Dark Elfem u Crafta. mister G, tutaj mister G, widzę tutaj jakiś D J, <laughs> okej, widzę, że różne wcielenia. Tutaj myślę, że zagłosujemy sobie na, na, na ten ostatni avatar, najwięcej się na nim dzieje, chyba jest najciekawszy, więc tutaj bez zbędnego przedłużania lecimy sobie z tym awatarkiem. No i Jack Frost. Tutaj również kreatywnie. Tutaj mamy, nie wiem, czy to jest policjant, czy kto, kto tutaj jest, ale generalnie no, z tych awatarów chyba mi się najbardziej podoba ten pośrodku, tak myślę, chociaż tutaj też z tym, tym orkiem albo goblinem yy, też również fajny pomysł, ale myślę, że ten, ten demon pośrodku jednak, jednak wyszedł najfajniej. Yy, Pamiętajcie, że te avatary na stronce są trochę mniejsze, generalnie jak one są w grze, to są większe, trochę więcej na nich widać szczegółów, więc, yy, więc, więc pamiętajcie o tym, że one jeszcze będą gdzieś tam, gdzieś tam, gdzieś tam trochę większe w tej gierce. No i ostatnia awata, ostatnia osoba, Flygun z Czech. No i tutaj chyba najgorsze awatary, tak szczerze. Nie są złe generalnie, ten myślę, że jest całkiem, całkiem spoko, taki basic, ale, ale wygląda fajnie. No ale tutaj raczej najmniej się dzieje, jeżeli chodzi o te wszystkie, wszystkie stronki, więc myślę, że zagłosujemy sobie na ten pierwszy, to chyba jest człowiek po prostu i na tym się skończy. Także tyle ode mnie, tyle z mojej strony. Długi film, trochę, trochę się rozgadałem, dużo więcej niż powinienem się rozgadać, ale myślę, że to jest dobry film na rozgadanie się po prostu. Kto nie chciał mojego gadania słuchać, to pewnie sobie przewinął też. Mam nadzieję, że pamiętałem zrobić wam timery w tym filmie, ale myślę, że ten film no jednak był filmem, który, którym po prostu trzeba było się trochę rozgadać, bo, bo było na pewno o czym się rozgadywać, więc jeszcze raz dziękuję wam bardzo serdecznie i, i, i za oglądanie tego filmu, jak i oglądanie w ogóle mojego kanału przez tyle czasu. Więc no jeszcze raz podziękowania ode mnie lecą dla Was. No i przypominam jeszcze na sam, na sam koniec, jeżeli ktoś z Was na E U trzynaście planuje grać, to przypominam, że robimy tam ekipę razem, razem z Bonchim. Tutaj ja będę jednym z oficerów w zarządzie. Będziemy, będziemy tam wspólnie działać, polską, polską gildię robić. Również paru innych twórców w sumie tam zagra. Myślę, że tak w sumie fajnie wyszło, że gdzieś tam, gdzieś tam w tyle osób, w tyle osób to robimy, że gdzieś tam ponad jakimiś podziałami to wszystko w miarę póki co wychodzi, więc, więc zachęcam, jeżeli ktoś szuka gildii na grzybkach, to, to piszcie na Discordzie najlepiej do mnie i, i, i myślę, że jakieś tam sloty się jeszcze znajdą, więc, więc zachęcam, zachęcam. Tyle z mojej strony, jeszcze raz Wam serdecznie dziękuję za oglądanie tego filmu, no i widzimy się w kolejnych. Trzymajcie się, do następnego, siemano.